Hejka, ja się nazywam Blanka i dzisiaj Was zapraszam do obejrzenia mojego nowego vloga z Dubaju. Słuchajcie, my już jesteśmy po wszystkich odprawach. Mamo,
Czekamy na samolot.
mamy tyle torebek. Mamy tutaj torebkę. Tu za mamą.
Nieprawda! Po prostu są wszystkie potrzebne rzeczy.
I tam.
Nie, to nie jest nasz bagaż.
To jest nasz bagaż i mamy go dużo.
Nie, to nie jest nasz bagaż.
Walizkę mamy już nadaną.
To nie jest nasz bagaż.
Jest. Jest Rituals, a tu jest, zobaczcie, Kylie. Kylie. Kylie, to o tobie. Jakiejś mojej mamie na święta kupowałam ten zestawik w ogóle.
Ładnie pachnie?
Przetestujmy. No i co? Pokaż mi.
Patrz, to jest tańsze.
Jest pięknie. Mama, jak ci się podoba?
Kocham Dubaj, czuję się jak w domu.
No. Okej, idziemy teraz na Platform One. Teraz czekamy sobie na metro. Mamy za 2 minuty. Mamy kartę. Czekamy.
From 1. Your attention, please. The train to Centre Point will arrive at platform 1.
Słuchaj, dawaj na to.
Miałem tu parę razy.
Słuchajcie, w 2011 roku, czyli 13 lat temu, już Dubaj Mall odwiedziło 54 miliony klientów.
Miliony, słuchajcie, mega dużo.
Trzeba sprawdzić, ile teraz. Największe centrum handlowe na świecie, tak?
Tak.
A byłaś tu już kiedyś, Blanka.
Nie pamiętam.
Parę razy, ale mała byłaś.
Nie pamiętam chyba. Byłam za mała. Tutaj jest Glow Recipe. W sumie to jest wszystko to samo, co w Polsce, ale 100 razy lepiej rozłożone. Mega ładnie to wygląda. I Drunk Elephant. Nie widzę w sumie żadnych innych rzeczy niż w Polsce, więc
Co tam, Blania, oglądasz?
słuchajcie, ja po prostu jestem w swoim jakimś, nie wiem, marzeniu.
Blana!
Blanka, ruszasz z kontentem?
W ogóle słuchajcie, Emirates zrobiła taką reklamę, gdzie stewardessa stała na samym czubku tutaj. Ja nie wiem, naprawdę, chyba wam ją tutaj wkleję, bo serio, to jest tak wysokie. Razem z rodzicami bardzo dużo spacerowaliśmy, tato.
Potwierdzam.
Zobaczcie na te przepiękne widoczki. Te skrzydła były naprawdę oddalone parę minut od Dubai Mall i zobaczcie, stałam tutaj 20 minut, żeby zrobić sobie pod nimi zdjęcie. Warto? Nie wiem. W Dubaju w ogóle było 26 stopni, więc naprawdę to była idealna pogoda na spacerowanie.
Tak, to prawda, bo wakacje między czerwcem a sierpniem potrafi być około 50 stopni, więc wtedy jest bardzo gorąco.
Dużo z Was pisało nam, żebyśmy przetestowali dubajską czekoladę, no i my ją kupiliśmy, przetestowaliśmy i to była chyba podróba.
Tak, bo nie chciało nam się szukać tej prawdziwej, jest ich na razie mało w Dubaju, mało miejsc, gdzie można to kupić, więc kupiliśmy w Dubai Mall, ale sprawdziliśmy w internecie, Blanka wyczytała i...
To była podróba, ale była nawet okej.
A, do zjedzenia, do zjedzenia.
A w środku Dubai Mall jest ogromne akwarium, w której są rekiny i różne ryby i tak w ogóle tam byli normalnie ludzie w klatce i tam nurkowali, to było naprawdę niesamowite. Nie wiem jak wy, ale ja chyba za żadne pieniądze świata bym nie zanurkowała w takiej klatce z rekinami pływającymi wokół mnie.
No ja bym zanurkował, ja zjadłem serniczek i później zanurkowałem z rekinem po serniczku obok.
Nieprawda. Mój tata gada jakieś głupoty, ale teraz pokażemy Wam Cheesecake Factory. To jest cudowna restauracja, gdzie jest pełno serniczków, które są swoją drogą obłędne.
Blanka, gdzie się tutaj wchodzie?
Tu mamy zwykły i tu mamy jakiś jeszcze inny. Baskijski. Teraz testuję ten. Ale dobra, ja kocham serniki, więc...
Nie ma tak jak serniczek z widokiem Blanka na rekiny, co?
No.
O, płynie nawet jeden, może i dwa.
O, 2, 3, 4. Słuchajcie, jesteśmy w H&M i tu jest tyle kosmetyków. W Polsce nie ma aż tylu, a to jest bardzo ich dużo. Patrzcie na to. Ta kosmetyczka jest przepiękna. Ile ona w ogóle kosztuje? Zaraz zobaczę. Boże, jakie to jest słodziutkie. Tu jest taka kosmetyczka i ona kosztuje 59 AED? Co? Tam to kosztuje 80. To chyba tam to bardziej opłaca kupić już. To właśnie w Alo Yoga i są takie bardzo fajne skarpetki. Takie. Mama myśli, czy krótsze, czy dłuższe wziąć, nie wiemy. Mamy cały dzień w Dubai Mall, spacerowaliśmy sobie, ale cały czas jesteśmy w Dubai Mall i to jest tak dużo super rzeczy. Kupiła moja mama parę rzeczy w Alo Yoga, w Sephorze,
Dubai Mall jest prawie 1500 sklepów.
a ja nie kupiłam jeszcze dla siebie nic.
Teraz jesteśmy w części Dubai Mall Chinatown.
Chinatown. I ja nie wychodzę stąd, póki czegoś dla siebie nie kupię. Moja mama ma tylko dla siebie rzeczy.
To są wszystkie rzeczy mamy. W Publiku spróbowaliśmy wiralowej pizzy z kurczakami i mimo że na początku nie byłam jakoś nastawiona pozytywnie do tego połączenia, to okazało się finalnie być naprawdę genialnym połączeniem. Polecam. A wieczorkami chodziliśmy sobie na takie klimatyczne spacerki z przepięknym widoczkiem, sami zobaczcie.
Rodzina mnie totalnie zhejtowała te wszystkie spacery, bo robiliśmy ponad 30 tysięcy kroków dziennie.
A tutaj w tle co widzimy?
Słynny hotel w kształcie żagla. On ma chyba 7 gwiazdek. Słuchajcie, to jest po prostu totalny luksus.
Zrobiliśmy też naprawdę dużo fotek i tutaj macie pozdrowienia od naszej całej trójki, tylko Kukusi brakuje, która była strasznie wkurzona, że została sama. Bez nas.
To ja, Koko, następnym razem lecę z wami!
Nie wiem, o co chodzi, ale w Polsce nie ma takich parków. Tutaj, słuchajcie, było idealne podłoże do biegania.
To jest ładny park.
Normalnie coś mnie naszło i zaczęłam biegać z moją mamą. Oczywiście to trwało tylko parę sekund, ale było warto, naprawdę. Tam się tak cudownie biega. W ogóle te widoki są naprawdę genialne. Wjeżdżamy właśnie na Palmę i my nie możemy dowierzyć, że to jest wszystko jakby na wodzie, w sensie, że to sztucznie wybudowane na wodzie. I my na pewno będziemy zaraz googlować, o co chodzi. Tam na spadochronie, tylko jeden gość strasznie podejrzanie spada, nie wiem o co chodzi, mam nadzieję, że wszystko dobrze. Ale patrz, no to jest niesamowite, że to jest jakby wszystko na wodzie. Sztucznie. Nie wiem.
Everybody, keep on moving.
Oczywiście nie zabrakło też nauki i właśnie z rodzicami przychodziłam do takiego VIP lounge'a i się tutaj razem, ja się uczyłam, <laughs> rodzice pracowali i spędzaliśmy tutaj razem fajnie czas. Moja mama od hotelu w ramach urodzin, bo spędzała urodziny w Dubaju, dostała właśnie dostęp do takiego VIP lounge'a, gdzie były napoje i różne przekąski. Macie tutaj room tour naszego pokoju, który to był właściwie taki apartament bardziej niż pokój hotelowy, bo dostaliśmy właśnie taki fajny upgrade urodzinowy dla mamy. Dzięki, mamo. To jest taki widok. Wszystko pięknie widać. Jestem taka zadowolona, że tu jesteśmy.
Urodzinowy update.
Tak, urodzinowy... Jezu, uważaj z tym telefonem, może mój... To jest tak wysoko, a mój tak wychodzi, trzyma telefonik w twarzy. Nie, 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 nie. Ja naprawdę jestem w wielkim szoku, że mojemu tacie ten telefon nie wypadł, bo było blisko. A wieczorami ciągle spacerowaliśmy, no naprawdę, no nie dziwcie się nam, te widoki i ten cały klimat był genialny, prawda, tato?
Jest super na Palmie, bo z daleka widzisz te piękne właśnie budynki, jak tutaj widać, całe oświetlone. Po prawej stronie jest plaża i woda, po lewej są hotele. Idealnie petarda.
Robiliśmy bardzo dużo zdjęć do firmy mojej mamy, czyli Alessy i do blan apparel. I tutaj macie właśnie mały backstage, jak robię mojej mamie fotki.
W sumie zawsze wszędzie robimy zdjęcia.
Tak, nie ma wyjazdu.
Tutaj z wami jest wasz fotograf Luigi.
Luigi, tak, który...
Luigi i robi cały czas zdjęcia. Z szkoły w chmurze.
Tak, na każdym wyjeździe pracujemy i robimy fotki, filmiki i tak dalej.
Blanka uczy się
Tutaj widzicie, jak się właśnie uczyłam na plaży, uczyłam się tak naprawdę wszędzie, gdzie tylko mogłam. I w takim miejscu to jest naprawdę przyjemność.
bliżej?
Ogólnie woda jest taka zimna, że dosłownie ledwo tam mogę stopę zamoczyć. Nie pokąpiemy się tutaj, nie pokąpiemy się, jest za zimno. Zobaczcie, ile to jest Summer Fridays. Cała po prostu paleta, ja nie mogę. W Polsce tylu chyba aż nie ma. W ogóle nie wiem, czy są stacjonarnie nawet, chyba nie. I tu jest Drunk Elephant i Glow Recipe. Fajnie to wygląda. W ogóle mega mnie ciekawi ten żel, ale koszt jest to 35. Mam wrażenie, że w Polsce jest trochę tańszy, ale nie wiem. Dla dzieci, na takim widelcem dla dzieci jem.
Która jest która?
Ale jest mega dobre.
Nie wiem.
Symbolem Palmy jest oczywiście hotel Atlantis, a obok wybudowali jego nową wersję Atlantis The Royal i można niego dojechać na przykład tym monorailem, który jest naprawdę super.
No.
A mój dzisiejszy outfit to spodenki chyba z jakiejś, nie wiem, Calzedonii, nie wiem, gdzie w sumie kupiłam. Do tego koszulka blan apparel, torebeczka z Longchamp, okularki Miu Miu, ukradłam mojej mamie. Moje, twoje, nasze wspólne. Zobaczyłam lodziarnię, no i jak to ja musiałam do niej wejść. I dobrze, że zamówiłam jedną gałkę, bo te gałki to nie były gałki, to były po prostu jakieś wielkie gały, które były ogromne. Ale słuchajcie, te panie robiły takie fajne show, rzucały tymi lodami i raz im się nie udało, ale potem nagle wszystko im wychodziło. To było super. Co to nie? To jest pistacjowy shake. Uwaga, teraz ja robię to.
Mega. Ja przyjmę loda znowu.
Mega dobre. Taki widoczek z rana mogłabym naprawdę mieć codziennie i już za tym strasznie tęsknię.
Później byliśmy na plaży JBR, która jest położona przy takiej super promenadzie, gdzie jest mnóstwo sklepów i fajnych restauracji. Nasz ulubiony cheesecake oczywiście. Oprócz tego były też inne amerykańskie sieciówki i tam jest tak naprawdę mega, mega dubajsko.
Ja nie mogę zobaczyć, co ja w ogóle znalazłam. Zawsze marzyłam, żeby na takie coś pójść. Na tym byłam raz w życiu, ale to w ogóle nie było na takiej wodzie i nic. Co to? Ja nie mogę. Idę na to jutro.
Jesteśmy teraz w Marinie i to wszystko tak pięknie wygląda, te światełka, te budynki, to wygląda tak niesamowicie. Ale największym hitem tej całej wyprawy było to, że szukaliśmy chyba przez godzinę dwóch budynków, które mój tata zapamiętał sobie 10 lat temu i musieliśmy po prostu je znaleźć, bo inaczej byśmy nie wrócili do pokoju hotelowego.
Blanka, po pierwsze 10 lat temu, i zapamiętałem, tylko pierwszy raz w Dubaju to byliśmy 15 lat temu. 15 lat temu byłem ja z twoją mamą, a ty byłaś z nami pierwszy raz 10 lat temu.
Ale to nie... A tutaj byliśmy na imprezie na 43. piętrze. Kolejny dzień plażowania, spacerów i nauki. Tak w ogóle napisała do mnie moja obserwatorka z Instagrama, że też jest w Dubaju, dosłownie hotelu obok i napisałam, no nie, czy nie chciałaby ze mną pójść na taką kanapę na wodzie i poszłyśmy na to i było naprawdę cudownie. Na początku pan nas w ogóle wywiózł gdzieś daleko w siną dal i się trochę z nią bałam, że nas uprowadził, bo rodzice z nami na tym nie byli, tylko stali.
Powiedzcie mu, że do oporu. Gdzie jest wasz sprzęt? Tutaj muszą wszystko...
W tym momencie walczyłyśmy po prostu o życie. Ten pan się dosłownie cały czas z nas śmiał, ale my chciałyśmy coraz szybciej płynąć. Poszliśmy sobie na pyszny obiadek i zamówiłam sobie, nie wiem, co to w sumie było, jakiś kebab, tak? Tato, co to było?
Tak, miejscowe jedzonko, bardzo dobre, w marinie z pięknym widoczkiem.
Tak. I to było tyle ryżu, że nie dałam rady tego zjeść.
Tutaj dziewczyny content zaczynają, znowu jesteśmy na Palmie, w naszym ostatnim ulubionym miejscu. Czy to jest twoje, Blanka, study spot? Tu się Blanka uczy. Tak wygląda nauka u Blani. Bardzo dobrze. W dobrych warunkach, nie Blanka? Jak tam nauka dzisiaj idzie?
Właśnie zaczynam się uczyć i dzisiaj robię geografię dalej. Tu mam już zeszyt geografii, mazaczki. Zamówiłam mrożoną kawę, mój tata americano i pan właśnie mi niesie.
Tak,
Trafiliśmy do bardzo fajnej restauracji, gdzie były koreańskie potrawy. Takie w sensie burgery koreańskie, co to było, tato?
burgery koreańskie na ostro, łagodne. Ja wziąłem tego ostrego, był bardzo dobry.
I oczywiście łagodnego.
I było też sushi.
A tutaj ktoś jeszcze dopowiada, ten osoba, która zamówiła sushi, czyli mama.
Tak, i tutaj właśnie pan nam przyniósł rzeczy.
Było bardzo dobre, naprawdę. Taki zupełnie inny smak, ale ciekawy.
Tak, wygląda niby tak oczywiście, ale smakuje zupełnie inaczej. Jak dla mnie to jest niesamowite, że dosłownie w środku centrum handlowego był stok i tam były pingwiny. Tam sobie w ogóle jeździli na nartach, na snowboardzie, był wyciąg, był śnieg, były sanki i ja strasznie tam chciałam pójść, ale finalnie tam nie poszłam.
Cały rok to działa.
Cały rok to działa.
W Mall of Emirates.
Dokładnie. Moja mama była trochę załamana, bo zamknęli jej restaurację, taką jej ulubioną w sensie restaurację, czyli gdzie chciała zjeść sobie lava cake.
Polecamy. Chili's. Lava cake. Chocolate lava cake.
I ona usiadła pod tą barierką i miała małe załamanie nerwowe.
Niestety. Praktycznie wszędzie jeździliśmy metrem i tramwajem. Naprawdę kochamy poruszać się tymi środkami transportu, były bardzo wygodne. A ja Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Tutaj macie jeszcze fontanny w tle, pokaz fontan, który był swoją drogą przecudowny. A ja Wam dziękuję za oglądanie i to był tak naprawdę duży skrót naszego wyjazdu. Pa!